To zaczynamy. Ósmy raz pakujemy plecaki dla dzieci, które potrzebują wsparcia, które gdzieś z uśmiechem oczekują tornistra pełnego uśmiechów. Chciałbym, żeby w tym tornistrze było i kolorowo, i obficie, ale też chciałbym, żeby ten tornister na co dzień nie był taki ciężki, więc rzeczy, które dzisiaj tutaj proponujemy, to są, dzieci, są rzeczy odświętne. Włącznie z książkami, z, z, z rzeczami, które e, e, przekazujemy, a na co dzień trochę lżej, bo kręgosłupy dzieci bardzo ważne są i trzeba o nie zadbać. Trzeba zadbać o to, żeby na co dzień ten tornister nie ważył więcej jak dziesięć procent wagi dziecka, czyli przy dziecku, które waży dwadzieścia trzydzieści kilogramów, dwa trzy kilogramy, nie więcej. Co my tutaj mamy? Coś do pisania, coś do układania, coś do malowania, do zaostrzenia. Oczywiście zeszyty, nożyczki. Myślę, że ten tornister, który trafi do czternastoletniej Ani, powinien zabezpieczyć te podstawowe potrzeby, które są, ale ja jeszcze do tego dokładam i czapkę z daszkiem na e, takie słoneczne dni, jakiegoś misia przyjaciela do przytulania, a trochę gadżetów e, e, Rzecznika Praw Dziecka i książkę. Książkę każda dedykowana i dla Ani, i Marysi, i Kacpra, i Bartka, i Aleksandra. E, książkę o prawach dziecka. To nie książka na co dzień do noszenia, ale na pewno do czytania, do lepszego poznania idei prawoczłowieczej, w tym wypadku dotyczącej praw dziecka. Myślę, że na wiele nurtujących pytań znajdziecie tam odpowiedź. Przepustką do szczęśliwego dzieciństwa jest niewątpliwie edukacja. To jest to miejsce i ten czas, który trzeba jak najlepiej wykorzystać. Każde dziecko potrzebuje możliwie równego, dobrego startu w życiu. Akcja Tornister Pełen Uśmiechów ma wesprzeć te dzieci, które życie nie oszczędziło w codzienności, a one potrzebują być, rozwijać się, radować, cieszyć i przytulać do misia przyjaciela, tak jak wszyscy inni rówieśnicy.